Witam Państwa na konferencji prasowej Prawa i Sprawiedliwości z udziałem prezesa partii, pana premiera Jarosława Kaczyńskiego. Konferencja poświęcona jest temu, co wczoraj powiedział w Berlinie pan minister Radosław Sikorski, jak się można domyślić, planom Polski dotyczącym rozwoju sytuacji międzynarodowej i sytuacji w Europie. Panie premierze.
Dziękuję bardzo. Ja najpierw może Państwu pokażę Konstytucję. To jest Konstytucja Polski, Rzeczypospolitej Polskiej. Ona obowiązuje wszystkich obywateli, no, w szczególności obowiązuje tych, którzy sprawują władzę. Polscy ministrowie przysięgają, że obejmując urząd, uroczyście przysięgam, że dochowam wierności postanowieniom Konstytucji i innym prawom Rzeczypospolitej Polskiej. Artykuł piąty Konstytucji mówi wyraźnie, że Rzeczypospolita Polska strzeże niepodległości i nienaruszalności swoich, jego terytorium. Artykuł siódmy mówi, mówi, organy władzy publicznej działają na podstawie i w granicach prawa. Dlaczego, proszę Państwa, cytuję te przepisy Konstytucji? No po prostu dlatego, że one zostały w drastyczny sposób złamane. Zgodnie z konwencją wiedeńską dotyczącą stosunków dyplomatycznych, minister spraw zagranicznych jest jedną z osób, które bez specjalnego upoważnienia mogą wypowiadać się w imieniu państwa. Prezydent państwa, prezes Rady Ministrów i minister spraw zagranicznych. Czyli tej wypowiedzi nie można traktować jako wypowiedzi prywatnej. A to jest wypowiedź, która wyraźnie stwierdza, że Polska decyduje się na to, żeby być członem federacji, a więc żeby przestać być państwem niepodległym. To jest złamanie konstytucji. To jest złamanie konstytucji w sposób niesłychanie wręcz drastyczny i to jest sprawa zasługująca na Trybunał Stanu. My oczywiście wiemy, że w Polsce Trybunał Stanu działa na zasadach czysto politycznych, tak zresztą jak i inne organy. W dzisiejszej prasie profesor Kamiński mówi, że polskie organy antykorupcyjne są na smyczy politycznej. Niewątpliwie ma rację. Mechanizm praworządności został przez tą władzę całkowicie podważony. Niemniej moim obowiązkiem jako polskiego polityka i jako posła, który także składał przysięgę, jest to stwierdzić. To jest sprawa na Trybunał Stanu. Minister Sikorski nie miał żadnych podstaw konstytucyjnych, ustawowych, ani innych do tego, żeby tego rodzaju tezy sformułować. Nie miał już na poziomie politycznym także żadnych podstaw do tego, żeby oferować Niemcom przywództwo w Unii Europejskiej, z tego względu, że to jest oferowanie jednocześnie Polsce, już nawet bez tych rozwiązań dalej idących, pozycji podrzędnej, pozycji, no, którą mieliśmy przez dziesięciolecia, ale nie na tym polegają cele polskiej polityki zagranicznej, żeby wracać do sytuacji sprzed osiemdziesiątego dziewiątego roku. A przy czym doświadczenia w stosunkach polsko-niemieckich wskazują bardzo wyraźnie, jak to wygląda. To znaczy, że Niemcy w żadnej sprawie ważnej nie ustępują, wszędzie bezwzględnie realizują swoje interesy. Zarówno te zewnętrzne, choćby sprawa rurociągu północnego, jak i te wewnętrzne, choćby sprawa widocznego znaku, ale także stosunek do mniejszości polskiej w Niemczech, stosunek do polskich dzieci tam wychowywanych. Jest mnóstwo tego rodzaju przykładów, gdzie, powtarzam, Niemcy nie idą na jakiekolwiek ustępstwa, nawet takie o charakterze kurtuazyjnym. I z tego trzeba sobie zdawać sprawę. Trudno, żeby polski minister spraw zagranicznych czegoś takiego nie wiedział, nie wiedział, na co naraża Polskę, stawiając sprawę w ten sposób, wygłaszając tego rodzaju przemówienia. No, jest tutaj jeszcze i ta kwestia, że minister się nie pofatygował, żeby przedstawić te tezy w Polsce, a przedstawił je w Berlinie. To też jest niesłychanie charakterystyczne. Niemiecki minister spraw zagranicznych się z tego bardzo cieszy. No, na jego miejscu być może i inni by się bardzo cieszyli, ale z punktu widzenia polskiego to jest sytuacja naprawdę zupełnie niesłychana i szczególna. Chcę jasno powiedzieć, że my się temu zdecydowanie sprzeciwiamy, że zdając sobie sprawę, jaka jest sytuacja, rozważymy kwestię postawienia wniosku o to, żeby minister Sikorski stanął przed Trybunałem Stanu, chociaż oczywiście wiemy, jak to wygląda w tym parlamencie, ale chodzi o pewien gest, pewien symbol, pewien znak całkowitej niezgody na ten sposób prowadzenia polityki. Zdajemy sobie sprawę także i z tego, i to już nie jest kwestia tylko relacji polsko-niemieckich, ale kwestia stosunków w Unii Europejskiej, że jeżeli by doszło do takich rozwiązań, to interesy polskie zawsze będą traktowane jako trzeciorzędne czy czwartorzędne i nasza sytuacja to będzie sytuacja kraju w istocie takiego półkolonialnego, dostarczyciela taniej siły roboczej. No, przypomnę, polskie stawki w Londynie są najniższe ze wszystkich, łącznie z przedstawicielami, przedstawicielami państw afrykańskich i to jest, można powiedzieć, dorobek polskich elit, jeżeli tego słowa elity w stosunku do tej grupy można w ogóle bez wielkiego cudzysłowu użyć. To ciągłe wmawianie Polakom, że są ludźmi w skali europejskiej czy światowej niepełnowartościowymi, że się ciągle mają bić w piersi za zbrodnie innych i tak dalej, i tak dalej. To brak pewności siebie, całkowity brak pewności siebie, a nie niższe kwalifikacje niż przedstawicieli państw afrykańskich prowadzi właśnie do takiej sytuacji.
Tu jest w Polsce bardzo zasadniczy podział. My chcemy Polski niepodległej, Polaków pewnych siebie, a nie wystraszonych i gotowych pracować nawet w warunkach na poły niewolniczych w tych różnych obozach, o których można przeczytać w polskich mediach. My po prostu mm, chcemy wesprzeć tych, którzy w Polsce tak myślą, tych godnych Polaków, a tych innych, którzy nie wynieśli tego z domu, którym współczujemy, uczyć tego rodzaju postawy.
Szanowni Państwo, w tej chwili także pan przewodniczący Mariusz Błaszczak złożył wniosek w imieniu Prawa i Sprawiedliwości o nadzwyczajne posiedzenie Sejmu w tej sprawie i, i będziemy domagać się informacji nie od ministra Sikorskiego, tylko od prezesa Rady Ministrów, premiera Donalda Tuska, jak najszybciej się tylko da. Wniosek już został złożony, jest u marszałek Kopacz. Jeśli są pytania tylko w przedmiocie konferencji, dzisiejsza konferencja dotyczy spraw zasadniczych, spraw ważnych. Bardzo proszę, byśmy dzisiaj skupili się tylko na tym. Panie redaktorze, T K F M.
Radio Tok F M, Konarski Łukasz, dzień dobry. Mam takie pytanie, czy państwo poprą wniosek Solidarnej Polski o wotum nieufności dla ministra Sikorskiego?
Dzień dobry.
I też chciałbym doprecyzować, kiedy ten ewentualny wniosek o Trybunał Stanu dla ministra no, będzie napisany, będzie sformułowany.
Poprzemy, chociaż oczywiście zdajemy sobie sprawę, jaki będzie wynik głosowania, a jeżeli chodzi o sformułowanie, no to oczywiście to jest zadanie dla prawników, więc to chwilę potrwa.
Bardzo proszę, jeśli są kolejne pytania.
Rozumiem, że państwo się podpiszą pod tym wnioskiem, tak?
No oczywiście, że się podpiszemy.
Agata Adamek, T V N dwadzieścia cztery. Nawiązując jeszcze do różnych inicjatyw związanych z wystąpieniem pana ministra, chciałam zapytać, czy pan, panie prezesie, i Prawo i Sprawiedliwość podpisze się pod wnioskiem Solidarnej Polski o odwołanie.
Przed chwilą było to pytanie.
No
Przed chwilą to pytanie
Tak?
przecież było to...
padło, pan prezes już odpowiedział.
<laughs> Przepraszam.
Tak?
Odpowiedziałem.
Może się zdekoncentrowałam, bo czytam teraz całe wystąpienie ministra Sikorskiego i chciałam zacytować panu fragment tego wystąpienia w związku właśnie z Niemcami, z tym, co mówił minister o Niemczech i o federacji. Z tego, co ja rozumiem, chodziło o to, że ta federacja ma być tylko w aspekcie finansowym, to znaczy podając przykład Szwajcarii, Stanów Zjednoczonych, minister tutaj mówi o tym, że chodzi o zaciąganie wspólnych długów, o spłacanie wspólnie tych długów. Natomiast w kolejnym zdaniu podkreśla wręcz, tu zacytuję, że pilną sprawą jest ocalenie strefy euro, a podejmując ten wysiłek ważne jest, abyśmy zachowali Europę jako demokrację, która szanuje autonomię jej państw członkowskich. A więc nie ma tu mowy o stworzeniu absolutnej federacji.
Panie redaktor, autonomia to jest nawet mniej niż to, co mają człony federacji. No tu jest kwestia no, znajomości pewnego języka. Autonomia, republika autonomiczna to jest coś mniej niż człon federacji.
Także jeżeli by założyć, że pan minister rozumie ten język, no ja nie jestem tego zupełnie pewien, ale zakładam, że jednak powinien rozumieć, to znaczy, że wszedłby jeszcze dalej niż, niż federacja, bo pozycja członów federacji to jest więcej niż autonomia.
To nie jest to samo, co suwerenność?
Natomiast to jednak nie jest w żadnym wypadku niepodległość. Powtarzam, poza oczywistością, no ale być może, że ta oczywistość dotyczy w Polsce tylko części społeczeństwa, bo dla mnie jest to oczywistość i dla wszystkich ludzi, których bliżej znam, wśród których się wychowałem, jest to oczywistość, że Polska powinna być krajem niepodległym, ale jeżeli już do kogoś to nie przemawia, no to jest wyraźny zapis konstytucji i takich zapisów nie wolno łamać, nawet jeżeli się miało nieszczęście ukształtować się w innym środowisku, jak przypuszczam, w takim właśnie kształtował się pan Sikorski.
Oprócz tego fragmentu dotyczącego właśnie federacji jest jeszcze fragment dotyczący Niemców, inny niż te, o których słyszymy cały czas, które są najbardziej, które się przebiły w mediach. Jest cały długi taki pasus, który mówi o winach Niemiec, jeśli chodzi o kryzys obecny, o tym, że Niemcy nie są bez winy, że są największym beneficjentem obecnych porozumień i że w związku z przeszłością, w związku z historią Europy właśnie dlatego odpowiadają za to, by teraz postawić na nogi strefę euro i Europę.
Pani redaktor, no to są elementy retoryki, które z meritum nie mają nic wspólnego. No można różnie uzasadniać przywództwo Niemiec w Europie, można nawet uzasadniać je winami, ale to jest stawka na przywództwo Niemiec, czyli na podporządkowaną pozycję Polski. Proszę pamiętać o jednej rzeczy. Unia Europejska, przedtem E W G, były konstruowane na takiej zasadzie. Rezygnujemy z tradycyjnej polityki europejskiej, tej, która została określona w szesnastym, a w szczególności w siedemnastym wieku przez Traktat Westfalski. Czyli krótko mówiąc, przyjmujemy, że państwa są naprawdę równe i Luksemburg jest równy Francji czy Niemcom i ma prawo weta. Od tej zasady w pewnym momencie zaczęło się odchodzić, ale to nie oznacza, że mamy przyjąć już zupełnie oficjalnie zasadę hegemonii. No to jest po prostu przyjęcie zasady hegemonii. To przemówienie ma dwie warstwy, tą perspektywiczną, gdzie mowa jest o federacji i jest wyraźne nawiązanie do Stanów Zjednoczonych. No, proszę wybaczyć, ale Stany Zjednoczone są federacją, a nie zespołem suwerennych państw, bo nawet konfederacja nie jest w pełni zespołem suwerennych państw. Formalnie konfederacją jest w tej chwili Szwajcaria, ale tak naprawdę dzisiaj na świecie prawdziwej konfederacji nie ma. Stany Zjednoczone w pierwszej fazie swojego istnienia były konfederacją. To była faza stosunkowo krótka.
I wtedy rzeczywiście ten poziom oddzielności poszczególnych członków Konfederacji jest znacznie wyższy. Natomiast drugą płaszczyzną jest ta deklaracja stańmy na baczność przed Niemcami. My odrzucamy to przemówienie niezależnie od tej czy innej retoryki na obydwu poziomach. Uznajemy za absolutnie nie do przyjęcia tą perspektywę federacji i uznajemy za całkowicie nie do przyjęcia hegemonizmu. To nie jest nowe stanowisko. Gdyby pani była łaskawa zapoznać się z przemówieniami choćby moimi z czasów, kiedy wchodziliśmy do Unii Europejskiej, to sprawa hegemonizmu i jego odrzucenia była tam bardzo wyraźnie stawiana.
Bardzo proszę, pan redaktor Knapik, T V N dwadzieścia cztery.
T V N dwadzieścia cztery. Panie prezesie, ja chciałem zapytać, na czym konkretnie miałoby polegać to zagrożenie ze strony Niemiec, o którym pan mówi, ta, to podporządkowanie, ta wasalizacja? Znaczy, na czym konkretnie miałoby to się opierać?
Proszę pana, to polega już w tej chwili na tym, że różne niemieckie interesy, nawet wtedy, jeżeli są w oczywisty sposób sprzeczne z sojuszniczymi zobowiązaniami Niemiec, no choćby rurociąg północny, są realizowane bez uwzględnienia interesów polskich, a dodatkowo jeszcze się wprowadza takie rzeczy jak blokowanie portu. Niewątpliwie nie są zgodne z polskim interesem te działania, które odnoszą się do historii, do nieustannego podtrzymywania kwestii polskich ziem zachodnich, uwieczniania ruchu wypędzonych, bo poprzez to, że tam można poprzez dziedziczenie przynależeć, to ten ruch jest um, uwieczniany. To nie chodzi o ludzi, którzy, i to można zrozumieć, mają sentyment do tych ziem, bo stamtąd się wywodzą, pamiętają je, czy przynajmniej tam się urodzili, ale to już chodzi o trzecie czy czwarte pokolenie, więc to jest też z całą pewnością sprzeczne z naszymi interesami. To jest kwestia stosunku do Polaków w Niemczech. Niemcy tu korzystają z niezwykle daleko idących uprawnień, nawet konstytucyjnych, natomiast Polacy takich uprawnień tam nie mają. Niby dlaczego? Ale to są sprawy także drobniejsze. Czy Berlin w ramach tych dni Niemiec, warszawsko-berlińskich wybudował kolumnę Zygmunta na centralnej ulicy, czy jednej z najważniejszych? Nie. W Polsce natomiast wybudowano bramę brandenburską. To jest takie poczucie pewnej części polskiego społeczeństwa niższości. No to są, ja nie chcę tutaj podawać różnych często drastycznych, historycznych przykładów, jak to wyglądało. No jest Polska powstańców warszawskich, którzy nie mając broni staczali z najbardziej doborowymi jednostkami niemieckimi bitwy i to często zwycięskie. I są ci, którzy w maju tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku pod Budziszynem uciekali przed niewielkimi siłami niemieckimi. My reprezentujemy tradycję powstańców. No, są tacy, którzy najwyraźniej reprezentują tą drugą tradycję. Powtarzam, my współczujemy tej części społeczeństwa, ale uważamy, że należy ją uczyć, a nie iść drogą tego rodzaju myślenia.